Jedna rozmowa zniszczyła reputację szkolnego gwiazdora. W naszej szkole Kacper był niekwestionowanym królem życia. Zawsze w modnych ciuchach, pierwszy na imprezach, z tysiącami followersów na Instagramie. Dziewczyny za nim szalały, a nauczyciele przymykali oczy na jego wybryki, bo był też niezłym sportowcem. Pewnego dnia na lekcji polskiego mieliśmy omawiać Dziady. Pani zrobiła losowanie, kto przeczyta część tekstu. Padło na Kacpra. No dobra, ale ja nie będę się wygłupiał z jakimś teatrem, powiedział, wyciągając telefon. Kacper, to część programu. Proszę podejść na środek, upierała się nauczycielka. W końcu wstał, przeciągając się, jakby robił nam łaskę. Otworzył książkę i zaczął czytać. Ale nie Dziady, tylko swój ostatni post na Instagramie. Klasa zaczęła się śmiać. Nauczycielka zmarszczyła brwi. Kacper, to nie jest czas na żarty, ale ja nie żartuję. To moja poezja, odparł, przewracając oczami. Wtedy pani sięgnęła po swój telefon. Skoro tak lubisz swoje teksty, może przeczytamy je razem. Na głos. I zaczęła czytać. Jak mam iść na tę głupią maturę, skoro mój stary i tak da mi swoją firmę? Dzisiaj w szkole znów udawałem, że wiem, o co chodzi. LOL, nauczyciele to debile. Jak im się chce w kółko powtarzać to samo. Z każdym kolejnym postem w klasie robiło się ciszej. Kacper bladł. Nagle jego zabawne teksty przestały być takie śmieszne. Dziewczyny, które wcześniej się śmiały, teraz patrzyły na niego z niesmakiem. Koledzy z drużyny unikali wzroku.